Cześć wszystkim, witajcie w pierwszym odcinku na tym kanale, bo nagrywałam kiedyś na kanale Klelarysa M S P, ale już tam nie nagrywam, mam nowy kanał Klara Live i zapraszam do oglądania. Jest ze mną Czekoladowa M S P, czyli Natalia Grynagier, ale teraz ma nową nazwę na, na, <clears throat> na tym, jak na YouTubie ma, nazywa się Kawaii Nati, ale po <clears throat> Kawaii Nati się teraz nazywa i wystarczy, że tylko nie, że wpiszecie Kawaii Nati, tylko wystarczy, że wpiszecie Czekoladowa M S P i wyjdzie wam tam i no. No, no więc wchodzimy na Movie Star Planet. Natka, grasz ze mną, czy grasz w Star S? Okej. Ja nie umiem tego wymawiać. Star Stable, Star... No. I piszcie w komentarzach ym, pytania do Q and A-ów. Yy, I jeszcze y, piszcie mi na Movie Star Planet, y, kto chce, żebym tak jakby was y, wzięła do... Ym, o Jezus, ale ja się jąkam. Do ym, M, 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 M. Do y, piosenki pasującej do Movie Star Planet. Do y, Movie Star to znaczy. Napiszę, że nagrywam pierwszy odcinek. Y, o Jezus. O, o ja, co się dzieje? No, hej, ty, ale lagi. Czekaj, bo ja pójdę do innego pokoju. O Jezus, Jezus, bo tutaj jest, byłam w kuchni, a tam w ogóle nie było Wi-Fi. Um, nagrywam w takim, hej, ty. Okej, ale lagi, ale lagi, ale lagi. Dobra, wyłączę ten chat off. Um, nam, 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 nam. E...
<clears throat> I y, też napiszcie mi, y, czy mam robić serię M S P od zera. O Jezus, już widzę tutaj spam dużo. Muszę im napisać, że w razie czego nie nagrywam tego. Mm, live'a, bo pewnie będą wchodzić na kanał. E, hej tuby, pozdrawiam Miss sto dwa jeden. Jaki koniec odcinka? Nie. Albo napiszę pozdrowie. Dobra. Hej. Ale co hej? Hej, ty czy co? Dobra. Ym... Czemu jestem smutna? I zapraszam do mojej grupy i polecam mieć w K. Zaraz, zaraz polecę. Polecam mieć mój hashtag Inati, N X, Q O I N X. Nie, ja mam K L, K L mam. Albo nie, już nie będę zmieniała. Mam Q O. Q O. Możecie mówić Q O, możecie mówić jakoś tak. Q O, Q O, Q O. Q O. Q O, możecie mówić Nyx, Nyxa, Nyx. To jest mój, czekajcie. Nie chcę czerwony. Czerwony. Ok. Tutaj jest. To zaznaczyłam. O Jezus. Q. Q. O. I tu jest hashtag. To jest mój. To jest mój.
<coughs> No nie chcę tak zmywać, chcę wszystko zmazać. Ej, czekaj, o, to, to, to się tak robi. Mm, bo ja już zapomniałam. A to jest Natki. Hashtag. To jest tak jakby powiedzmy powitalny odcinek. I zapraszajcie mnie na konto. Wszystko. Yy, I pomagajcie mi w levelu. Level. I to jest hashtag N X. To jest na... Większość wam się myli, Nati. Że na przykład Nati jest ten. No. To jest taki powitalny. I tutaj proszę mi pomagać w levelu, zapraszać mnie na Q, QuembaOmber. I tutaj yy, zapraszam do mojego klubu. Miasto Filmów. Miasto Filmów. Ale ladży. I zaraz będę pozdrawiała. Wszystkie kluby. <clears throat> Moje kluby. Zapraszam do tego klubu. Zapraszam was. Tutaj nie patrzcie. Yy, yy, nie patrzcie na to. To pewnie jesteście już w tym klubie, bo większość moich przyjaciół ma ten hashtag. Tutaj też i tutaj też. O, proszę na to nie patrzeć. Ten, ten jest mój. No. <clears throat> No dobra, i pozdrawiam. Będę pozdrawiała. <clears throat> Dobra. I ten, kto będzie miał mój hashtag w, w statusie i będzie w moim klubie, będę losowała co, codziennie i będę wam dawała te L Z. A ja codziennie. Dobra, jeszcze ostatnie, będę was pozdrawiała. Pozdrawiam Natalka X osiem osiem. Ja mówię osiem osiem. Pozdrawiam. Pozdrawiam Golka dwa jeden dwa. Pozdrawiam Misysy przez dwa sy. jeden dwa jeden. Ale live'a. I pozdrawiam kocie, kocia Abi. Pozdrawiam. Tylko nie wiem, co to miało znaczyć. Czy to miało znaczyć yy, hej po prostu, czy hej. Dobra.
I pamiętajcie, będę was pozdrawiać pod koniec odcinka. Pa, pa i zaraz się odcinek pojawi na kanale. Nutka, pożegnaj się. Aha.